Minecraft Hardcore jest jednym z najbardziej dojonych tematów na YouTubie. W sumie co im się dziwić. Gdybym miał czterdzieści milionów wyświetleń, już doiłbym to do końca życia. Więc wiecie, ja lubię pieniądze, wy lubicie Minecrafta, a więc ja wam dostarczę Minecrafta, wow!
Mój tablet! Ktoś mi go ukradł.
Co się stało?
Ukradli mi tablet? Był zupełnie nowy.
Difficulty hard, carrot land sześć dziewięć cztery dwa zero. Co to jest za gówno? Leaf litter. No dobra, trzeba teraz zespeedrunować jakieś ż-, kamienne itemki. W czasie, kiedy skopuję to drzewo, opowiem wam może o moich celach na ten odcinek, które sprawią, że ten świat będzie miał naprawdę idealny start. Zdobyć najlepsze itemki, zdobyć najlepszy armor, o którym wam opowiem później, bo on jest naprawdę specjalny, i zbudować piękną bazę. Robimy kamienne rzeczy. Jesteśmy ustawieni na życie. I dobra, możemy iść eksplorować, jak to mówią. Wyślijcie suba, żeby potwierdzić, że mam autyzm. Jezu. O, co tak leży? Czekaj, muszę zmienić sobie preseta. Dobra, powinno być o wiele lepiej niż wtedy. Najpierw sobie zbuduję jakąś taką po prostu przejściową bazę. Później pójdę po diamenty, żeby sobie tak full wszystkie itemki. Chyba będzie zlutować tą wiochę, ale... O, kowal, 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 kowal. Przyda się, przyda się. I uwaga, i uwaga, i uwaga, co to będzie? Trzy, cztery.
Boy, what the hell, boy?
Bre. Dobra, zajmę sobie chyba kościół. Nie mam ochoty budować jakiegoś własnej budowli. Nie będę zabijał golema, bo będzie mi troszeczkę pomagał w nocy. Mam crafting? Mam crafting. Wziąłem ze sobą, nie zostawiłem na spawnie. Dobra, owalę ich troszeczkę z hejbali. By się przydało, bo prawie jedzenia nie mam. Um, czym... A, motykę już sobie skraftuję najpierw. Tylko tyle? Nie, sobie nie poradzimy z tym. Dobra, przetrwamy bez spania. Jestem prawie pewien. Pobijemy troszeczkę mobu. A nie. Troszeczkę irona by się przydało jednak mieć. I pójdę od razu do kopalni, bo to jest jak na razie numer one, number one priorytet. Czekaj, sobie po prostu tak go wykopać z łóżka. Jakby... A, myślałem, że będzie spał na podłodze. No cóż! O, patrz, jajko! Mam jajko. Ty nie masz jajek. Kastracja joke. Jo, ale... ale... Chicken, okej. O, jakiś cave'ik chyba. Chyba, że to jakaś po prostu szczelina, której nikt nie lubi. Puścimy sobie Young Leosie do zabawy, co? O, diamenty? Nie, to zombie. Czy redstone dropi z... Mm... What the hell? O nie, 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 nie. Nie muszę, ja, ja byłem obok lawy. Oby nie spaliło mi ni, prawie niczego, bo jak spali mi coś, to będzie słabo. Kurde, łapką, łapką. To taki baby, baby chicken, okej. Dobra, zostało mi... Zostało mi, zostało mi to, zostało mi to. Poza szowlem.
Te ważniejsze rzeczy, które mi zostały. Podoba mi się. Nie, nie mam jedzenia. Jak jesteś na YouTubie i to oglądasz, to w, ko- w nie w komentarzu, tylko w opisie będzie mój Twitch. Takie rare. All hoes are the same. O, patrz, Lamine Yamal, what the hell? Nie rób tego. Proszę, nie rób tego. Życie, życie nie jest tego warte. Jestem youtuberem, który ma dwa psy. Jeden się nazywa Czosnek, a drugi Iwi. Jesteśmy już. Czekajcie. Dobra, ogarnięte. Jesteśmy na wizji, kochani. Było parę zmian, ale zmiany są tylko na dobre. Budowałem y, to, budowałem to, koblarkę zrobiłem. Co? O kurde, nie, jednak creeper, creeper, creeper. Zmieniłem okno na chwilę. Dobra, ale opłacało się. Rawr. Ja pierdolę. Mm, dzień dobry wszystkim. Dzisiaj będziemy nagrywać to, to co chcę, bo jestem taki sigma jestem. Jak pewnie zauważyliście, mam troszeczkę expa, którego mam zamiar dzisiaj... O Jezu, ten zasrany, obsrany utopielec. Mam nadzieję, że zginie w piekle. Bo w Pacyfiku nie umrze. <laughs> Ach, ach, ach. Zamknijmy jakiegoś może szczeniaka, znaczy wieśniaka w klatce. Ty wyglądasz na takiego, kto by chciał robotę u mnie. Oferuję ci ją za twoje wszystkie pieniądze. Nie moje, tylko twoje. Przepraszam, bo ta muszka jest teraz moje. Za karę teraz możesz mi oddać swoją całą duszę. A jak nie chcesz oddać całej swojej duszy, to, to, to troszeczkę bambik z ciebie. Okej, mamy już dziesięć. O, ja podwyżkę zrobił, co za ham! Co za ham i prostak, co za debil. O, patrz na niego. Gówno. Yo, co ty robisz? Yo, what? Coś tak na niego... What the fuck? Po tym widoku pewnie będę potrzebował wybielacza na moich oczu. A ty co ty potrzebujesz? Lajka i subskrypcję na tym kanale. E, rajda robimy. O Jezusie! Dobra, wal się. Powodzenia. O, zastrzeli się sami siebie. Czekaj, postrzelam z nich. Greens, beans, potatoes, tomatoes. Opa. Wal się. Hop. Dobra, czekaj. Gr, gr, gr. Dobra. O, tutaj jesteś, kolego. Oj. Ojej, on jest w cave'ie.
No dobra, włazimy, I guess. O nie, dobra, to było bliskie. Oh, there you are, you little fuck you faggot. Dobra, da szybko na górę, da szybko na górę. Czemu oni uciekają ode mnie? Jezu. Oni się chyba mnie boją, bo jestem pożeraczem światów. I no bez kitu. Hop. Hop, hop. O kuźwa, kuźwa. E, e, e. Kuźde pieczone, nie, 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 nie. Ojeju, ojeju, ojeju. O Jezusie, niedobrze, słaby spawner są, przygotowywałem sobie dzisiaj. O Jezu, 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 o Jezu. Dobra, ja spierdzielam stąd, spierdzielam. O shit, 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 shit. Shit. O ja pierdzielę, ile tego gówna! Okidoki. Yo, jesteśmy z powrotem. Dobra, co teraz będzie trzeba taktycznie zrobić? O ja P D D, źle zrobiłem. Ale uratujemy to, bo jestem zarąbisty w tą grę. Jednak nie. O, nie, nie! Czekaj, czekaj, szybko, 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 szybko. Czekaj, szybko, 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 wypij to gówno. Fuck. Po prostu ukradnę im jednego piglina.
Dzień dobry Polsko, witamy was bardzo, bardzo.
Bo plig, piglin jest... Jesteś chill mordką, syny. Właśnie, jesteś, ty jesteś chill mordką, my się lubimy ogólnie. Zatrzymam cię tutaj, jesteś spoko pyrtkiem. Ja pididi, ja pididi, ja nie, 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 szybko, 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 kurde, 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 kurde. Fucking shit, kurde. Epic Maker, robi się niebezpieczne! Yo. Robi się noc. Ja mam dwie świnie. Mam dwie świnie, bo jadłem cukinię. Jadłem cukinię na obiad, to nieprawda. Jestem grubasem i zjadłem semaka. Screenshota. Te. Ry. A, fuck, jesteśmy już, jesteśmy już, jesteśmy. Ja na ciebie spojrzałem, kolego. Dobra, uno. Dobra, to będzie perfekcyjne.
Michał, jesteś gejem?
Jestem. Tam jesteś best viewer. Dobra. Holy shit. Dobra, dos. Kurna. Yo. Dobra.
Zabija o... Okej. Debil, debil, źle, nie, nie, nie. Uwaga, au! Wygraliśmy! To już się mogliśmy, panowie! Krótko po tym zdobyłem elytrę i najlepsze narzędzia w grze, odhaczając nasz pierwszy cel. Zdobyłem jeszcze nielegalny armor z wersji jeden czternaście ze wszystkimi typami protection, ale o tym się nie chcę za bardzo opowiadać, więc po prostu musicie mi zaufać, że to było Vanilla Survival. Pozostał nam tylko krok trzeci, na który przygotowałem coś dla was bardzo specjalnego. Montażysta, zakolejkuj montaż, nad którym nie spędzi, totalnie nie spędziłeś czterech godzin robiąc.
I'm wishing the best for you. Out of my element, I knew I wasn't the one for you. I really smell your body. I really love my heart right. I'm really sad, you know. You wasn't no average show. I ain't no average show. Turn shit to a classic though. On the road, Randy Savage. And I'm cutting you off, so I'm last for sure. She on to the city. I can't give out no pity. No way that you killing, I feel like Ricky. I shot on my back cause I showed on my pity. Oh, bitch. But that one in my element though, so I don't know. Bob said junkie keep taking it slow. Can't look at the straight with that white on her nose. Why you leave me, man? Nobody knows. Bitch, I'm on fire, that's left in the cold. Persona ain't breaking no code. Bitch, I'm my money up back on my mo. I really smell your body. I really, I'm really sad, you know.
To już koniec naszej historii, więc jedyne co mam do powiedzenia to like, subscribe i b b b b b bomboclaat out! Dobra, obczajmy sobie na szybko, ile razy jeszcze dedłem. Trzy, cztery. Ile? sto osiemdziesiąt pięć!